Witamy w kolejnym odcinku Przykuj Uwagę. W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się sprawie Kuby Lipskiego, ucznia gimnazjum numer szesnaście w Warszawie. Łączymy się z jedną z naszych informatorek, Martyną Hajt, która obecnie znajduje się w szkole. Halo Martyna, słyszymy się?
Przyjrzałam się bliżej sprawie Kuby Lipskiego, ucznia klasy trzeciej D, który niedawno dowiedział się, że choruje na nowotwór. Szkoła postanowiła pomóc Kubie i jego rodzinie w walce z chorobą. Niedawno w szkole odbył się kiermasz pod tytułem Mikołaj dla Kuby. Przy mnie znajduje się jedna z głównych koordynatorek, pani Urszula Stawarz.
Dzień dobry.
Dzień dobry. E, jak się obec- jak obecnie czuje się Kuba?
Wiemy od chłopców z klasy trzeciej D, którzy byli u Kuby kilka dni temu, że Kuba jest w bardzo dobrej formie psychicznej. Wiemy, że od poniedziałku zacznie kolejną radioterapię. Wiemy też, że poprawił się Kubie wzrok.
Ile zajęło przygotowanie do akcji Mikołaj dla Kuby?
Samo skoordynowanie wszystkich działań, sądzę, że to są dwa miesiące pracy, a nie jestem w stanie przeliczyć na godziny i na zaangażowanie oczywiście wielu osób.
Czy uczniowie brali czynny udział w przygotowaniach?
Niektórzy tak, niektórzy nie, um, ale zdecydowana większość była bardzo zaangażowana, szczególnie uczniowie klasy trzeciej D. Niektórych poznałyśmy dopiero teraz.
Czy dużo osób pojawiło się na kiermaszu?
Bardzo dużo, zupełnie nie wiem, ile to jest osób. Widzieliśmy nieznane nam twarze, także nie byli to na pewno rodzice naszych uczniów, byli to ludzie także spoza naszej dzielnicy.
Jakie rzeczy zostały wystawione na, na aukcję?
W zasadzie wszystko zrobiliśmy sami. Ogromny ukłon dla pani Zakrzewskiej, która uczyła młodzież robić biżuterię. Um, przygotowaliśmy kolczyki, zawieszki, kartki, choinki z piórek, z szyszek, um, ozdoby do powieszenia na choinkę, stroiki. Jedna z naszych pań nauczycielek robiła ręczne serwetki. Mieliśmy ceramikę. Hmm, co jeszcze? W zasadzie to już nie pamiętam.
Czy koncert zespołu Studni udał się?
Koncert był bardzo klimatyczny. Koncert we łzach. Zainteresowanie niestety nie było tak duże, jakbyśmy tego oczekiwali. Podczas koncertu tata Kuby musiał wyjść, ponieważ Kuba miał kolejny atak padaczki. To bardzo nas przybiło. Było nam wszystkim bardzo przykro.
Dziękuję Pani za rozmowę i oddaję głos Magdzie.
Dziękuję.
Spotkałam się z panią Jurek, która zajmowała się plastyczną stroną kiermaszu. Witam.
Dzień dobry.
Czy mogę zadać pani parę pytań?
Oczywiście.
Jak się pracowało z grupą przygotowującą rzeczy na kiermasz?
Tam, która najbardziej była zaangażowana, bardzo dobrze. E, młodzi, pełni zapału, energiczni. Szkoda, że ich było tak mało i... Ale mam nadzieję, że kiedyś następnym razem podczas dużej akcji będzie ich więcej.
O której pani wychodziła ze szkoły?
Dobre pytanie. Bardzo późno, czasami spędzaliśmy dziesięć dwanaście godzin w szkole, mm, wychodziliśmy koło dwudziestej, dwudziestej pierwszej, a raz nawet dobiliśmy do dwudziestej drugiej trzydzieści. To był nasz apogeum.
Kto w większości wykonywał prace plastyczne?
Mm, czy już tak zwane w cudzysłowie przeszkolone dzieciaki bardzo dobrze sobie z tym radziły. Ym, Dużo nam pomagali również nauczyciele. Zaangażowali się między innymi pani Krawczyk, em, pani Oneksiak, pani Steślik, można byłoby tak wymieniać. Em, Dzieciaków, e, tak naprawdę przychodziły systematycznie te same osoby, więc ich była garstka.
<clears throat> Jakie rzeczy były sprzedawane na kiermaszu?
Przedmiotów było bardzo dużo. Były choinki z makaronu, były choinki z szyszek, z orzechów, mm, rękodzieła z filcu, kolczyki. Ym, Naprawdę było tego bardzo wiele. Jak ktoś ma ochotę, może wejść na stronę i poglądać nasze zdjęcia, ponieważ jest tego bardzo dużo.
Czy rodzice uczniów y, włączali się w akcję?
Tak, byli bardzo zaangażowani rodzice uczniów, między innymi e, pani Zakrzewska, pani Kamińska. Em, Niektórzy pośrednio poprzez dostarczanie nam e, różnego rodzaju produktów. E, Byli też rodzice, którzy piekli ciasta na, na sam kiermasz e, ósmego grudnia. Tak więc było bardzo dużo chętnych do pomocy.
Dziękuję bardzo za wszystkie odpowiedzi i oddaję głos.
Ja również dziękuję.
Całego kiermaszu i licytacji na koncercie zespołu U Studni szkoła zebrała piętnaście tysięcy dwieście sześćdziesiąt złotych. Do tego na Allegro cały czas są wystawiane przeróżne rzeczy, na przykład koszulka Legii yy, i Mariusza Wlazłego oraz jego spodnie z olimpiady i wiele, wiele innych rzeczy. Cały dochód zebrany na akcji został przekazany przez Fundację Iskierka rodzinie Kuby. Wszyscy, których wzruszyła ta historia, proszeni są o przekazanie jednego procenta z podatku na rzecz Kuby. Zebrane pieniądze będą przekazane na trzy operacje. Miło nam, że istnieją tacy ludzie, którzy chcą pomagać. Zapraszamy na kolejny odcinek yy, Przykuj Uwagę już o dziewiętnastej trzydzieści. Yy, poruszymy problemy dzisiejszych schronisk. Do widzenia.
Fast colors and promises. How to be brave? How can I love when I'm afraid to fall? But watching you stand alone, all of my doubt Suddenly goes away somehow. One step closer. I have died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you for a thousand years. I love you for a thousand more. Time stands still, beauty in all she is. I will be brave. I will not let anything take away.